Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry. Tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci Polonijnego Radia w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, playlist. Należy odszukać wideo z pełną nazwą pod tytułem Intro Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Tu wpisz wszelkie życzenia okolicznościowe. Kliknięcie na ten felieton wideo otwiera pełną listę felietonów w chronologicznie opublikowanej kolejności. Serdecznie pozdrawiam Polaków na wszystkich kontynentach dookoła świata, w Australii, Nowej Zelandii, Azji, Afryce, Europie, Rzeczpospolitej Polskiej i za wschodnią granicą. Najnowszy felieton opublikowany na YouTube Powstanie Warszawskie 75 lat po, Prawda pozostaje wyklęta, a także wcześniejsze audiowizualne opracowanie felietonu o powstaniu. Szanowni Państwo, Bitwa Warszawska przeszła do historii jako ta, która zatrzymała bolszewicką ekspansję na Europę. Zachodnie przekazy mało wspominają o heroizmie polskiego żołnierza w tej bitwie, w tej ekspansji. Żołnierz polski pokonał wielokrotnie liczniejszego napastnika, ale w zachodnich przekazach, informacjach na różną okoliczność nie mówi się o waleczności żołnierza, ale o tym, że Bitwa Warszawska zatrzymała hordy bolszewickie. Zasadniczo polski żołnierz jest pominięty, pomijany. Tak samo jak pominięto tych, którzy finansowali rewolucję bolszewicką. W opisie description będzie zamieszczony link do wcześniejszego opracowania, na które ponownie zapraszam. Tytuł opracowania Nie Piłsudski, a Wincenty WITOS i generał Tadeusz ROZWADOWSKI dowodzili zwycięską bitwą warszawską w 1920 roku. Z oficjalnych dokumentów wiemy, że 12 sierpnia 1920 roku Józef Piłsudski oficjalnie złożył dymisję na ręce Wincentego Witosa w czasie spotkania bezpośrednio po odbytym przez naczelnika Piłsudskiego przeglądzie wojsk. Na spotkaniu byli obecni wicepremier Ignacy Daszyński Minister spraw wewnętrznych Leopold Skulski i premier Wincenty WITOS. Zapraszam na YouTube. Temat mojego dzisiejszego spotkania antenowego ściśle wiąże się z Polską i naszym polskim losem. Zapraszam do przemyśleń. Szanowni Państwo, po raz pierwszy i jedynie dotychczas w historii dwa przypadki użycia broni atomowej do działań zbrojnych. Ataku atomowego dokonały Stany Zjednoczone na Japonię w 1945 roku 6 sierpnia na Hiroshimę oraz 9 sierpnia w Nagasaki. Hiroszima była miastem większym i znanym. Nagasaki z kolei, na czym polega jeszcze większa tragedia tego miasta, było celem zastępczym. Wybrano je podobno ze względu na to, że nad, w cudzysłowie, ważniejszym celem, czyli nad Kokurą, były złe warunki atmosferyczne. Dzisiaj świat bardziej pamięta o bombie atomowej zrzuconej przez Amerykanów na Hiroshimę 6 sierpnia 1945 roku. Bardzo często niesłusznie pomija się tragedię, jaka miała miejsce 3 dni później poprzez zrzucenie bomby na Nagasaki. Dlaczego tak? W dalszej części naszego antenowego spotkania. Warto pamiętać, że poza zagładą tysięcy mieszkańców Hiroshimy i Nagasaki, zniszczenia spowodowane dywanowymi nalotami na Tokio czy Drezno były porównywalne, o ile nie większe. To robiło też większe wrażenie. Podczas nocnego nalotu dywanowego na Tokio z 9 na 10 marca 1945 roku przy użyciu bomb zapalających straty wynosiły około 120 tysięcy osób. Seria nalotów na Drezno 13-14 z 13 na 14 lutego 1945 roku, a liczba ofiar jest trudna do oszacowania. Wróćmy do początku wydarzenia, które wstrząsnęło światem i do dnia dzisiejszego o tym przypomina. W przeciwieństwie do mordu ludności cywilnej w Warszawie około 230 tysięcy osób podczas Powstania Warszawskiego i na długo po powstaniu świat mało pamięta i prawie nie wspomina. Ukazało się dużo publikacji książkowych, historyczno-dokumentalnych i relacji tych, którzy atak atomowy przeżyli. W wielu tych opracowaniach autorzy opisują wydarzenia z tamtego okresu czasu, gdzie przewija się wątek, że Amerykanie uważali zrzucenie bomby atomowej na Hiroshimę za akt sprawiedliwości dziejowej oraz swoiste osiągnięcie naukowe.
W opracowaniach książkowych padają pytania i odpowiedzi, natomiast zachęcam Was, szanowni Państwo, do indywidualnych przemyśleń i spokojnej oceny sytuacji. Czy Amerykanom z jakichś względów szczególnie zależało na przeprowadzeniu ataków nuklearnych? Książki opatrzone dokumentami informują, że były co najmniej dwa powody. Po pierwsze, chciano zniszczyć japońską machinę zbrojeniową i faktycznie zrównano w Hiroshimie i Nagasaki zakłady, gdzie znajdowały się obiekty produkujące wyposażenie wojskowe. Po drugie, i to jest nie mniej ważne jak pierwszy powód, chciano przetestować nową broń, sprawdzić, jaką ma moc i jak działa w praktyce. Nikt z wyjątkiem najważniejszych ludzi rządu amerykańskiego i armii amerykańskiej nie wiedział, ile egzemplarzy tej broni Amerykanie jeszcze posiadają. W nieodległym czasie udoskonalono bombę nawodorową, a ta była wielokrotnie silniejsza od bomby atomowej. Na uwagę zasługuje informacja naukowa, że w bombie wodorowej atomowa konstrukcja użyta została jako zapalnik. Według fizyków jądrowych bomba wodorowa wykorzystuje energię, jaka powstaje w Słońcu w następstwie fuzji jąder atomów wodoru w atom helu. Siłę jej wybuchu oceniono na 10 megaton, czyli 10 milionów ton trotylu, co było 700 razy większe od energii bomby atomowej zrzuconej na Hiroszimę. Wielu wtedy i dzisiaj zadawało sobie pytanie, jak na amerykańskie ataki na Hiroszimę i Nagasaki zareagowali wtedy Sowieci. Rosja radziecka w ogóle wtedy nie podała żadnych informacji o atakach atomowych. Powstaje inne pytanie, czy nie było innych środków, przy pomocy których można było zmusić Japonię do kapitulacji? Inne metody były. Można było zademonstrować wysłannikom japońskiego rządu potęgę broni nuklearnej na jakiejś bezludnej wyspie albo w innym tego typu miejscu. Nie wiemy, czy ci wysłannicy, obserwatorzy byliby i na ile kompetentni. Tak jak obecnie, tak wtedy mało kompetentni mówiliby, że był to trik, do którego wykorzystano zebraną w jednym miejscu olbrzymią ilość materiałów wybuchowych. Takie były rozważania, a może usprawiedliwienia tego, co się stało. Szanowni Państwo, historia nie jest nauką ścisłą.
Nie jest nauką eksperymentalną i nie wiemy, co by było, gdyby było. Znając jednak wszystkie dane, do których mamy dostęp, możemy powiedzieć z całą pewnością, że dowództwo japońskie przed sierpniem 1945 roku nie brało pod uwagę opcji bezwarunkowej kapitulacji i gdyby nawet tego rodzaju pomysły być może wtedy powstały w tamtym rządzie, to być może nie byłyby brane w ogóle pod uwagę. W bibliotece i muzeum prezydenta Trumana są dokumenty i opracowania naukowe, z którymi można się zapoznać. Między innymi książka notatki Trumana w tłumaczeniu na polski Efekty atomowego bombardowania Hiroszimy i Nagasaki. Polecam to dokumentalne opracowanie, gdzie jest bardzo dużo informacji niepublikowanych w ogóle. Przypominam, że wtedy trwała konferencja poczdamska od 17 lipca do 2 sierpnia 1945 roku. To w Poczdamie w pałacu Selinhof miało miejsce spotkanie przywódców koalicji antyhitlerowskiej tzw. Wielkiej Trójki. Była to ostatnia z trzech konferencji Wielkiej Trójki, a miała miejsce po konferencji teherańskiej i konferencji jałtańskiej. Omawiając powstanie warszawskie, powiedziałem, że konferencja teherańska zdecydowała o losach Polski. Konferencja poczdamska niczego znaczącego w sprawie Polski nie wnosiła. W Teheranie pozamiatano, mówiąc o sprawach polskich. To podczas konferencji poczdamskiej amerykański sekretarz wojny Henry Stimson poinformował prezydenta Trumana, obecnego na konferencji, że prace nad bombą nuklearną zostały ukończone i w przeciągu krótkiego czasu może zostać zrzucona na jedno z miast japońskich. 26 lipca 1945 Truman ogłosił tak zwaną deklarację poczdamską, w której jednoznacznie określił sposób zakończenia wojny bezwarunkową kapitulacją cesarstwa. Tego też dnia na wyspę Tinian przybył ciężki krążownik amerykański Indianapolis, przywożąc elementy bomby nazwanej Little Boy. Nie są znane dokładne warunki bezwarunkowej kapitulacji Japonii, natomiast wiemy, że w 31 lipca montaż bomby Little Boy został zakończony. Następnego dnia bomba była gotowa do użycia. Według różnych opracowań historycznych Amerykanie prawdopodobnie chcieli zademonstrować swoją militarną potęgę i pokazać Rosjanom, że w razie czego istnieje gruba pałka, która zrobi z nimi porządek.
W sierpniu 1953 roku okazało się, że bombę wodorową posiadają Rosjanie. 30 października 1961 roku Rosjanie zdetonowali tak zwaną car bombę o mocy co najmniej 50 megaton nad Nową Ziemią na Oceanie Lodowatym. Wtedy kilka wysepek wyparowało. Obecnie bronią jądrową dysponują nie tylko USA, Rosja, ale również Chiny, Wielka Brytania, Francja, Indie, Pakistan, Korea Południowa. Izrael stara się ukryć ten fakt, a wszyscy jego sojusznicy też posłusznie udają, że o niczym nie wiedzą. Natomiast inne kraje są oskarżane o potajemną produkcję broni jądrowej. Już w 1959 roku powstał film Przestroga na podstawie książki w tłumaczeniu na polski Ostatni brzeg. Film w świetnej oprawie aktorskiej zyskał wielką popularność i wywołał wielką dyskusję wtedy. Film był przestrogą. Szanowni Państwo, coraz więcej osób zaczyna zdawać sobie sprawę z tego, że demokracja jest więc jedynie teatrem lalek. W imię nikomu nieznanej demokracji dokonuje się czynów niegodziwych, a czyny mają osłonę słowną, nie mającą nic wspólnego z ogólnie pojętą demokracją. Czy nie uważacie, że obecnie broń atomowa to swego rodzaju zawór bezpieczeństwa, bo tylko dzięki temu nie wybuchł jeszcze żaden poważniejszy konflikt światowy? A jak wybuchnie wojna nuklearna, to nie będzie zwycięzców ani zwyciężonych. Czy nie widzicie, że ta straszna broń znalazła się w rękach tych, którzy usiłują szantażować świat, a przede wszystkim słabszych, którzy tej broni nie posiadają? Czy nie widzicie, że inaczej wielcy tego świata rozmawiają z tymi, którzy tą straszną broń posiadają, mimo że wzajemnie nie lubią się, czynią konieczne umizgi i uśmieszki. Natomiast reszta świata żyje strachem. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie antenowe i zapraszam na YouTube. Zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata.